Wspaniały koncert charytatywny Leszczyńskiego Stowarzyszenia Dzieciom Niepełnosprawnym odbył się w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. Prezes Leszczyńskiego Stowarzyszenia Osób Niepełnosprawnych był bardzo dumny z koncertu, a jednocześnie jego oczekiwania publiczności były o wiele większe.
To znaczy tak losy ludzkie są rozrzucone i życie dyktuje to, co jest istotne w każdym z nas. No i tutaj to moje życie było właśnie już od małego dziecka, mogę powiedzieć, związane z osobami niepełnosprawnymi bądź też sieroctwem naturalnym. I ten pierwszy okres życia, zdobywanie kwalifikacji, wiedzy i pracy związany był z sieroctwem naturalnym. Nie wszyscy są jednakowi i nie wszyscy są doskonali. Tak samo i tutaj w naturze no, żyjemy razem. I z niepełnosprawni i pełnosprawni. Nie można robić jakiegoś getta czy hospitalizować, izolować, inaczej mówiąc. Trzeba robić wszystko, żeby no, wspólnie szukać rozwiązań. I mamy tego przykład dzisiejszy koncert, który mówi o tej integracji, że możemy razem śpiewać, żyć.
Proszę Państwa, koncert właśnie, tak jak panowie byli łaskawi powiedzieć, ma na celu podziękowanie przede wszystkim tym wszystkim, którzy przez 20 lat wspierali stowarzyszenie. To zarówno te wszystkie osoby, które tutaj będziemy wymieniać z imienia, z nazwiska, z funkcji, ale także ta cała rzesza ludzi, którzy na różne sposoby i finansowo, i pomocą materialną, i pomocą taką intelektualną, i duchową, i moralną wspierali, pomagali. Dzięki temu to stowarzyszenie dzisiaj tak wspaniale działa. I tak ułożono program tego koncertu, żeby poszczególne jego elementy miały osoby, które będą szczególnie wyróżniane. Czyli to będą tak zwane dedykacje. Dedykacje dla poszczególnych osób, które tutaj będę się starał wymieniać i artyści specjalnie dla nich, ale także dla wszystkich z Państwa będą występować. Koncert oczywiście, jak przystało na tego rodzaju stowarzyszenia, integracyjny, czyli ci wszyscy artyści zintegrowani już siedzą na tych schodach. To nie jest dekoracja, to są prawdziwi artyści żywi. Pomachajcie, żeby widzieli, że jesteście żywi. Dzięki.
Oto jest życia mała garść. Pochyl się nad nią, oceń, patrz. Czy jest tak, jak człowiek chciał? Czy ktoś inny z niej dosyta brał? Czy ktoś inny z twego życia radość brał? Żyć, jeśli nawet nie masz nic i do zamkniętych pukasz drzwi. Wiesz, jak smakuje gorzki chleb i zwykła ludzka łza. Żyć, przecież to nie żaden wstyd. Tak powie ten, co ciebie zna. Twojego życia mała garść. Sen, co się spełnić miał. Twój sen, ta życia garść. Twój sen, ta życia garść. Ta życia garść. Ta życia garść.
Grzegorz Kaleciński.